Hej, z tej strony Sun i wracamy do Heretic Kingdoms. Jesteśmy mniej więcej w tym miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy. Już trochę ogarnąłem, jak nie dać się zabić zwykłym pająkom. Gorzej z graniem demonem, tu już jest problem. O. Okej. Bo po prostu przechodzę do tego drugiego świata, a jestem otoczony przez jakieś duchy i inne takie. I to jest problem.
Feel my wrath.
Straszny ma akcent ta czarodziejka. O, zmumifikowany żołnierz. Okej. Mogłyby jakieś lepsze itemy polecieć. Strasznie podoba mi się to zaklęcie. Dobra, to już wszystko przeszukane. Trzeba przejść do tego drugiego świata. No i widzicie, jestem od razu otoczony. Trzeba to zniszczyć, bo z tego wychodzą te wszystkie duchy. Okej. Można przejść dalej.
This must be the cenotaph the hooded man's. Its power reach any cenotaph will allow us to gate weave to my. This cenotaph is erected upon the grave. It shall be easy to gate weave back to this, and I sense a gate here already. It must be the way out.
Podróżuj, przywróć. Dobra, podróżuj. Okej, tu mamy zaznaczone wykrzyknikiem, więc chyba trzeba się tam udać. Nieprawdaż?
No. Dobra.
Thou knows this place?
It's the regional garrison at Thole, or it was. It lies in ruins. Was there a war? No. These stones fell centuries ago.
Thou hast been dead a long time, mortal.
Then what has become of my mother's empire? Were we victorious? Has the Gerulean God Empress fallen?
Jeszcze nie znamy odpowiedzi na te pytania. A, nie da rady go stąd zabić, a może? Udało się.
Prepare for death.
Pełno pająków. To nie jest gra dla ludzi z arachnofobią. Dobra, wychodzimy z tego budynku. Ostatnio znalazłem też tutaj jakieś receptury na przedmiot, więc jest jakiś crafting. Tylko jeszcze nie wiem, co dokładnie można robić i jak to działa.
Perched atop an ancient stone plateau, amidst the sands of the Outlands, lies the city of Thole. Centuries ago, it was a major garrison for the Gerulean Empire, and there may even have been a settlement prior to this era. These days, Thole is a city of thieves and outcasts, and fugitives of all kinds come here to avoid complications in neighboring nations. Not everyone in Thole has a price upon his head, but no one who dwells here is innocent. The Guild of Steel like to call themselves mercenaries, protecting the few caravans that ply their trade across the desert. Yet those that do not pay for their protection find the Guild equally adept at brigandage. The Guild of Silk call themselves merchants and do indeed sell all manner of goods and trinkets, though it is best not to ask them from whence they came. A vast stone gate is all that remains of the barbican that once defended these walls. Now, it guards the city of Thole once more from the horde of nomads that besiege it.
For 3 years, I have been hiding here amid the detritus of the heretic kingdoms. But it is only a matter of time before my former allies locate me, and I am running out of places to hide.
I should be the one to talk for us here.
Okej, jesteśmy w dosyć
I demand an immediate audience with the Imperator Thole.
nieciekawym mieście, pełnym zbrodniarzy.
Imperator? No one has held that title for I am Duke Dam.
Then you are in charge. On whose authority?
I am a vassal of Baron.
You may call me Evia.
If this is about vengeance, it is bad enough that we have.
Thole is under.
Indeed, a horde of no.
Thole's defenses have protected it from assault.
Aye, and the city. Welcome to Thole, Te Ma Al Ortas.
O, zniknęli.
300 years.
Z tej piwnicy wyszliśmy. Trochę mi przycina w tym mieście, ale nic na to nie poradzę, no. Jakieś przedmioty.
You looking to make a few coins? I had, well, I got close to, if I don't get one before inspection, my soup... You should shop around, though. Some stalls are cheaper than others.
Okej, te żółte kropki to chyba zadania.
Arashad, fly outside the main doors into the guild.
I don't have time to chat, but I bet Arashad does.
These are dangerous times for one with calm. Sample my fine wares. I have the best prices on armor, I assure you.
Dobra, można tu kupić jakieś rzeczy. Dobra, to sobie zostawię, może coś będzie się dało zrobić. Ile ja mam złota? 417.
Mogę sobie jakąś zbroję kupić. Niech będzie od biedy. Okej.
Remember, come to me, not Morphew, when you want armor.
Okej. Kowadło. Co tu można skleić? Wszystkie przedmioty. Tylko mam przepis na miedziany pierścień. Pierścień kieł demona tygrysie oko. Szkoda, że to właśnie sprzedałem. Trudno. Ciekawa muzyka przygrywa w tle, nawet fajna.
Welcome, stranger. I have talismans and a tie. Stay safe, traveler.
Okej.
We may be besieged, but I won't tolerate any transgressions in my city.
You have the look of one who is no... I have all the tinctures and tonics you could need. No one undersells me on potions. Be safe.
Jednak żółte kropki to nie są zadania.
My weapons are the finest around. Come, no one beats me on price, friend.
Tylko jakieś handlarze, jak coś ważniejsi NPC, z którymi można przeprowadzić interakcję, coś takiego bym powiedział. Dobra, on ma same takie bronie.
Come back when you need more armaments.
Niezbyt magiczne, że tak to nazwę. Do piwnicy Stalowej Gildii nie będę tam na razie się pchał.
Sure, my friend, you tire of toiling the city. Look no further. I will buy quite. Think of me when you have.
How did you come to be like this, little Ishkai?
Please, if they see you talk to Shakik, please go.
Weapons, armor.
Your goods are evidently quite poor.
Nothing better without leaving.
<laughs> Indeed, but do you know anything of use?
Tell you what, I need to collect the weekly tariffs from one. Someone like you. If you get the money, you came back? Wonderful.
How is the siege affecting?
Many fled before it began. It's not exactly a go. No one's been in. Weapons, armor, supplies. Don't be a stranger.
Dobra, to już wszystko. Sporo zapasów tutaj jest ogólnie porozrzucanych. Co my tu mamy?
I shall show thee true power.
To jest to do podróżowania. Warto zapamiętać. Jest jakaś mapa tej lokacji? Mapa lokalna. Okej, coś a la Diablo. Gospoda.
There you go.
Indeed. And
Listen, anyway, long story. Oh, you can have all the coins in this.
I will do this.
Oh, wonderful. Wonderful. Barrel's just over there.
Na razie sobie będę po prostu biegał i tutaj zbierał wszystko, odkrywał tę mapę. No nie ma pośpiechu zwyczajnie. To jest przejście, cmentarzysko. Nieprzyjemne miejsce, darujemy sobie na razie. Aha, tabem się wchodzi w tę minimapkę. Super. Przejdźmy do gospody może. Zobaczmy, czy... Ale spore lokacje.
A letter.
List. O, przeciwnicy. Jakaś opuszczona trochę ta gospoda. O, nowy pierścień, jakiś magiczny chyba. I tutaj wymaga, może używać pożeracz na trzecim poziomie, no ja mam drugi poziom.
The skeleton of an Ishkai and a human. What transpired, I wonder?
No, zostałem zatruty. No, ten cały system craftingu może być ciekawy, sporo zasobów tu wypada. No i dziabnęła mnie i tak. Próbowałem jakoś to zrobić, żeby nie dostać obrażeń. W takich lokacjach zamkniętych gra chodzi dobrze, stałe 30 FPS-ów, ale w mieście mi spada do 20. Mam nadzieję, że jakoś to przeżyjecie. O, idą tutaj.
Czy to już wszystko w tej gospodzie?
Prepare for death.
Dosyć mocne te tarantule. Niestety. A może to ja mam słabą broń? Prosta maska ceremonialna. Nikt nie może tego używać z mojego teamu. J. Co my tu mamy? Rozdział pierwszy, szepty. No dobrze. Można sobie zaznaczać, które zadanie chce się zrobić. No to najpierw oczywiście porobimy wszystkie poboczne, potem główny wątek. Nie ma co się śpieszyć. No może powinienem uciekać i coś takiego robić? Cholera wie. Pipunek. No, też nie dla mnie ten strój.
Time to end this once and for all.
Te gadki podczas walki są dosyć nieprzyjemne niestety. Może tylko ja tak sądzę, nie wiem. Jakiś ołtarz, ale nic tu nie ma. Dobrze, przeszukaliśmy całą gospodę. I na tym zakończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeżeli interesuje Was ta gra, to oczywiście zapraszam do następnych. Hej!